Prezentacja Volvo S osiemdziesiąt, druga generacja, dwa tysiące ósmy rok produkcji, model dwa tysiące dziewiąty. Oczywiście pięć cylindrów, dwa i pół turbo. Tutaj wersja przedliftowa, czyli dwieście koni. Skrzynia manualna, silnik FlexiFuel, czyli przystosowany do jazdy na etanolu. Wzmocniona głowica i gniazda zaworowe. Auto z przebiegiem dwieście osiemdziesiąt jeden tysięcy dokładnie kilometrów. Jak już mówiłem, świeżo sprowadzone ze Szwecji. Trzeci właściciel od nowości, trzy osoby prywatne, trzech faktycznych użytkowników. W historii jest większa ilość właścicieli, ale zawiera firmy, osoby pośredniczące, w tym naszą firmę, także na to kompletnie nie patrzymy. Bardzo ładny samochód w czarnym kolorze, rzadko się zdarza, S osiemdziesiąt w czarnym kolorze jest mocno poszukiwany. Tutaj fajnych bajerów dołożone światła LEDowe, wkomponowane. Tak jak widzicie, bardzo fajnie to wygląda. Dobra jakość jest tego. Auto na szesnastocalowych aluminiowych felgach. Tak jak widzicie, opony Kumho, dwa tysiące dziewiętnasty rok, opona także praktycznie nowa. Tarcze hamulcowe przednie i tylne nowe, wymieniane u nas, także macie kompletnie nowy zestaw hamulcowy. No, tak to wygląda. Generalnie sporo rzeczy tutaj w aucie zrobiliśmy, między innymi właśnie hamulce przód, tył, zawieszenie z tyłu, łączniki, wahacze, także naprawdę auto przejrzane gruntownie. Oczywiście wgrane polskie menu gratis. Jest to wersja wyposażenia Summum, także co nam pozostało, przechodzimy do wnętrza auta. Wersja Summum, czyli mamy elektrycznie regulowany fotel z pamięcią. Bardzo fajne zestawienie kolorystyczne. To jest taki, taki szara, szara skóra, nie wiem, dziwny taki odcień skóry, czarna deska, czarne boczki, kierownica od R-Designu zamontowana. Auto, mówię, w wersji Summum, czyli mamy ksenony, czujniki parkowania, klimatronik dwustrefowy. Tutaj dodatkowo jeszcze mamy elektrycznie składane lusterka. Tak wygląda wnętrze, fotel w bardzo ładnym stanie. Oczywiście grzane przednie fotele, grzana tylna kanapa. Tak się prezentuje środek. Auto zadbane, kompletnie nie widać tego przebiegu. Przebieg dwieście osiemdziesiąt jeden to tak naprawdę nie jest duży przebieg, bynajmniej dla tego silnika. Jest to duży przebieg, ale tak naprawdę w Polsce dla polskiego klienta. Ale większość klientów, którzy szukają Volvo, już, już są, że tak powiem, w tej kwestii dokształceni, że naprawdę dwieście osiemdziesiąt tysięcy to jest normalny przebieg po prostu dla samochodu dwunastoletniego.
Co tutaj mamy? Mamy drugi komplet dywaników dodatkowo, drugi komplet felg, też szesnaście cali, też oryginalne Volvo. Jak widzicie, felga już niestety utleniona, także nadaje się do regeneracji. Oponę mamy zimową bardzo ładną, bardzo gruby bieżnik, praktycznie opona jak nowa, także warto powyciągać sobie kolce. Jeszcze te opony długo posłużą. Auto jest wyposażone w hak. Tak jak widzicie, samochód ma zmienione chyba z tyłu wydechy. Przynajmniej wychodzą na wprost. Generalnie w dwa i pół turbo zazwyczaj są schowane, nie widać ich. Jeśli chodzi o kwestie lakiernicze, to co najbardziej interesuje polskich klientów. Auto miało lakierowane dwa elementy, lewe przednie drzwi i lewy przedni błotnik. Na tych elementach mamy grubość między dwieście osiemdziesiąt a trzysta mikronów, czyli mamy drugi lakier. Na pozostałych elementach grubość nie przekracza stu osiemdziesięciu mikronów, także mamy pierwszy lakier. Auto w stu procentach bezwypadkowe, samochód ze Szwecji, także jeżeli były elementy malowane, to na pewno nie była to żadna poważna kolizja, tylko jakaś pewnie przycierka parkingowa, tego typu rzeczy. Jeżeli chodzi o uszkodzenia lakiernicze, no jak na czarny kolor, powiem Wam szczerze, samochód się prezentuje super. Tutaj mamy obcierkę na zderzaku. Generalnie lakier w bardzo ładnym stanie zachowany, nie był polerowany, także naprawdę wygląda super. Bardzo mało odprysków od kamieni. Na czarnym to bardzo widać. Jakieś tam oczywiście są, tak, ale, ale naprawdę prezentuje się to fajnie. Nie ma odbitek od kamyków na progach, ale to dlatego, że mamy zamontowane chlapacze. Także tak to wygląda. Przechodzimy do dokumentacji samochodu. Dokumentacja prezentuje się następująco. Mamy oczywiście dwa kluczyki oryginalne. Mamy książkę serwisową. Tutaj możecie zobaczyć, jak było auto serwisowane. piętnaście tysięcy, dwadzieścia dziewięć tysięcy, czterdzieści cztery tysiące, sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt, sto cztery, sto dwadzieścia. O, tak to wygląda. Jest dosyć obszerna książka serwisowa. Ostatni serwis był robiony przy dwustu siedemdziesięciu jeden w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego. To był ostatni serwis w Szwecji robiony. Także jak najbardziej zalecam wymianę oleju, bo mamy teraz dwieście osiemdziesiąt jeden, także czas najwyższy. No i minął rok. E, Tutaj mamy fakturę naszą, co było w aucie robione. E, Mamy zrobione hamulce z przodu, hamulce z tyłu. Programowanie kluczyka. No generalnie faktura opiewa, tak jak widzicie, na dwa tysiące czterysta złotych prawie. Eee, także tak, tak, tak to wygląda.
Mamy jeszcze badanie techniczne auta szwedzkie. Tutaj macie numer V I N, tutaj macie przebieg samochodu dwieście osiemdziesiąt dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, datę wykonania w maju dwa tysiące dwudziestego. Tak się to prezentuje. Także generalnie dokumentacja jest dosyć, dosyć fajna. Mamy tam inne oczywiście też badania techniczne, tak. To wszystko możecie też sobie sprawdzić na stronie car info kropka S E. Jeśli chodzi o cenę samochodu, będzie w granicach trzydziestu trzech tysięcy na gotowo, już po opłatach. Przypominam, dwa tysiące ósmy rok Summum. No i czarny kolor, co jest naprawdę fajną, fajną sprawą, bo tych S osiemdziesiąt w czarnym kolorze naprawdę nie ma dużo. Auto już wkrótce w ofercie, pozostało nam tak naprawdę już wkrótce w ofercie. Już jest na placu, już jest w ofercie tak naprawdę. Pozostało nam pojechanie na stację i zobaczenie auta od spodu. Także lecimy na stację i, i obejrzymy sobie wołowinkę od spodu. Zobaczymy Volvo od spodu. Przednia belka tradycyjnie lekka korozja do oczyszczenia, zabezpieczenia, osłona silnika jak widzicie niezniszczona, nigdzie nie uszkodzona. Lecimy lewą stronę sobie. A całkiem, całkiem nieźle to się prezentuje. Nowe łączniki z tyłu. Sprężyny widzę świeże. To jakaś jest korozja na belce tylnej, też do oczyszczenia, do zabezpieczenia. Nowe wahacze macie z tyłu. Tak to się prezentuje. Zero wycieków. Nowe tarcze przód, nowe tarcze tył. Cały układ hamulcowy nowy. Zawias z tyłu też przejrzany. Mówię, wahacze, łączniki. Tak to się prezentuje. Bardzo fajnie to wygląda. Opony bardzo ładne. Także wołowinka wkrótce w ofercie. Zapraszamy.